Deschamps, daleka piłka do Gignoli. Gignola świetnie na polu karnym. Jeszcze się udało, brawo Woźniak. Już tam szybko tutaj do wchodzącego Lizarazu. Groźni są do jego wejścia. I teraz brawo Woźniak. A strzelał Dugarry. Daleka piłka, teraz nie ma spalonego, błąd Polaków. I Giggs, ale jeszcze Francuzi, brawo Woźniak, będzie karny. Myślę, że przeżywa najmocniej teraz postawę Woźniaka. A ten jakby chciał wystawić ścianę swoich pragnień i marzeń. Brawo! Brawo, Andrzej Woźniak, panowie! Jak cudownie, jak wspaniale! Proszę Państwa, coś niesamowitego i nieprawdopodobnego. Brawo Woźniak, strzelał Zidane. Kapitalnie broni Andrzej Woźniak. Jakieś wyczucie miał Henryk Apostel. Oto pomocnik Bordeaux, świetnie grający Zidane. Konsultacje gestami oczywiście z Henrykiem Apostelem, a tymczasem Dugarry poradził sobie, umiejętnie się zastawił. Dugarry przed pole karne, Zidane, groźnie Zidane, świetnie i Woźniak, brawo panie Andrzeju, miał nosa Henryk Apostel. Niesamowite.